Witamy po raz kolejny. Tym razem chcemy zachęcić Państwa do bezpieczeństwa na stoku. Generalnie zasady są takie same jak w samochodzie, czyli uważamy na wszystko, co się dzieje wokół, myślimy o bezpieczeństwie innych, a dla pewności możemy założyć taką właśnie żółtą koszulkę, którą dzisiaj tutaj rozdajemy. Najlepiej założyć je dzieciom, dlatego one są wtedy bardzo widoczne. Na stoku robi się żółto od takich ruchomych plam, ponieważ dzieci jeżdżą w tychże koszulkach, no i łatwiej uniknąć kolizji.
Mercedes-Benz współpracuje z GOPR-em od dwóch lat i również po raz drugi na siedmiu najpopularniejszych stokach w Polsce prowadzimy akcję pod tytułem Bezpieczna Zima. Bezpieczna Zima, czyli jak bezpiecznie dotrzeć na stok i jak bezpiecznie po tym stoku się poruszać. W trakcie tej akcji przebiegają szkolenia instruktorów GOPR-u.
Jak sami wiecie i widzicie, stoki potrafią być zatłoczone, potrafi być dużo narciarzy na tych stokach. Ten śnieg na przykład, tak jak dzisiaj są warunki, to nie są najlepsze warunki do jazdy za skuterem, dlatego że taki skuter, który jest obciążony przez ratowników i przez yy, poszkodowanego w tych kulkach, na stromym zboczu może go pociągnąć w dół, prawda? On nie ma takiego hamowania jak samochód, jego po prostu pociągnie jak sanki. Więc też staramy się po prostu dobierać rodzaj transportu do zdarzenia, prawda, i do miejsca, w którym to się stało.
My jako firma motoryzacyjna akcentujemy tutaj ten aspekt dojazdu na stok narciarski, bezpiecznego spakowania samochodu, bezpiecznego użytkowania samochodu, jak założyć łańcuchy na koła, tak żeby cała rodzina bezpiecz-, w sposób bezpieczny dotarła na ferie zimowe.
Dobry samochód oczywiście z jednej strony umie się lepiej rozpędzić i można nim szybciej komfortowo podróżować, z drugiej strony jest trudniej zahamować, prawda, i wyhamować z wielkiej prędkości, a z trzeciej strony są no właśnie te niesamowite systemy w dobrym samochodzie, który, który powoduje, że jest on bezpieczniejszy. Ale największą zaletą Mercedesa jest właśnie to, że on jest moim partnerem w tym sensie, że on się nie dostosowuje do wszystkich moich zachcianek, tylko on mówi nie, ja jestem Mercedesem i dlatego musisz tak siedzieć, taką mieć sylwetkę i mieć tak zapięte pasy i tak trzymać, bo trudno. Musisz się cywilizować i uczyć pewnych zasad, żeby należeć do grona ludzi odpowiedzialnych kierowców. I to mi się podoba.
Ponieważ mamy tutaj całą paletę modeli z napędem na cztery koła, jest to doskonała okazja dla na przykład osób towarzyszących, czyli tych, które nie jeżdżą na nartach, żeby zaliczyć jazdę testową takim samochodem. Są wyznaczone trasy takie trochę off-roadowe, trasy z instruktorami, którzy pomagają prowadzić takie auto, więc jest to taki fan dla całej rodziny.
Kontrola trakcji z góry, jak się zjeżdża, to znaczy praktycznie można jechać po lodzie, zdjąć nogę z gazu i z yy, hamulca i on po prostu sam wybiera sobie optymalną prędkość dla tego zjazdu i ciężaru samochodu, żeby nie nabrać poślizgu, a z drugiej strony, żeby się dotoczyć bezpiecznie.
Dodatkową atrakcją dla narciarzy, którzy odwiedzają nasze namioty, miejsca, w której, w której prezentujemy akcję Bezpieczna Zima, są znane i popularne, lubiane osoby z kina i telewizji. To jest Michał Żebrowski, to jest Anna Mucha i w tym roku mamy też fantastyczną sportsmenkę Olę Tajstrę, która wspina się po górach. Ola też będzie z nami na stokach. Jeżeli chodzi o nowości, co Mercedes-Benz w tym roku wprowadza na rynek, to też oferujemy samochody z napędem na cztery koła. Nowa klasa E. To auto będzie miało fantastyczne osiągi trzy przecinek sześć sekundy do setki.
No w moim zawodzie, jak jeździłem tyle lat, to najważniejsza rzecz to była precyzja. Precyzja. Dlatego, że w formule pierwszej wejście w zakręt z różnicą pięciu centymetrów, pięciu centymetrów to jest strata prędkości piętnastu kilometrów na godzinę. Pozdrawiam i pamiętajmy o kamizelkach, o prędkości, o sąsiadach i o kaskach. Pozdrawiam.
Potrafi być dużo narciarzy na tych stokach. Ten śnieg na przykład, tak jak dzisiaj są warunki, to nie są najlepsze warunki do jazdy za skuterem, dlatego że taki skuter, który jest obciążony przez ratowników i przez yy, poszkodowanego w tych kulkach, na stromym zboczu może go pociągnąć w dół. Prawda? On nie ma takiego hamowania jak samochód na asfalcie, jego po prostu pociągnie jak sanki. Więc też staramy się po prostu dobierać rodzaj transportu do zdarzenia, prawda, i do miejsca, w którym to się stało.
Musimy, ponieważ to jest uraz kolana, musimy dobrać szynę. Prawda? Ten jeden ratownik, który już zajął się tym poszkodowanym, on od początku do końca jest przy tym poszkodowanym. Drugi ratownik natomiast przygotowuje sprzęt, przygotowuje szynę. Proszę, Stasiu, kolanko, uraz kolana, przygotowujemy szynę. Ja tutaj stabilizuję tą nogę, prawda, żeby nie było już ruszania tą nogą, żeby nie pogłębiać tego urazu. Zwróćcie uwagę, że ratownik yy, przymierza najpierw szynę na nodze zdrowej. Często poszkodowany mówi, ale to nie ta noga, to nie ta noga mnie boli.
A my, a my często mówimy, że nie szkodzi nam, obojętnie która noga i tak zapakujemy.
Ale tak, ale ratownik musi sobie po prostu taką szynę wyprofilować i przygotować, prawda, do długości, do długości stopy. Staramy się usuwać zawsze i zrobić miejsce, prawda, kierowcy, dlatego że skuter to nie jest, tak jak mówię, tak zwrotne, tak zwrotny pojazd, który skręci w miejscu od razu przed, przed poszkodowanym, przed jedną osobą jadącą. Więc staramy się usunąć, zrobić miejsce. Tak samo taki skuter nie wyhamuje.
Mercedes-Benz G L K, aktualnie model, w którym jedziemy, to jest trzysta pięćdziesiąt C D I, Firmatic, czyli ze stałym napędem wszystkich czterech kół, trzylitrowy silnik diesla V sześć, dwieście sześćdziesiąt pięć koni, bardzo mocny samochód. Aktualnie w gamie Mercedesa to najmniejsze auto terenowe, ale bardzo wdzięczne, z bardzo dobrym napędem, radzi sobie w trudnych warunkach.
Jesteśmy w Białce Tatrzańskiej, to już jest piąty weekend, wspólny weekend GOPR i Mercedes-Benz. Uczymy narciarzy bezpieczeństwa na stoku, uczymy też jazdy samochodami marki Mercedes-Benz.
Właśnie stoimy przy Mercedesie klasy G. To nasza stara, dobra, sprawdzona konstrukcja. Samochód, który kiedyś powstał dla niemieckiej armii, dla Bundeswehry, a później został wdrożony do produkcji seryjnej i dzisiaj każdy może taki samochód zakupić. To w tej chwili jedyne auto w Mercedesie, które ma wszystkie dostępne blokady, czyli blokadę przedniego mostu, blokadę tylnego mostu i blokadę centralnego mechanizmu różnicowego. Dostępne silniki zarówno diesla, oszczędne, jak i benzynowe. Najmocniejsza wersja to A M G, wszystkim chyba znane, z silnikiem sześć trzy lub sześć pięć. Bardzo twardy samochód, sprawdza się w każdym terenie. Generalnie nam nie udało się go jeszcze nigdzie utopić na akcji Bezpieczna Zima z GOPR-em.